Dzień dobry, kochani. Ja już jestem rozładowany. Dostałem załadunek kolejny. Wracamy na kontynent. Więc okej. Także nie przedłużając, zaczynamy kolejny tydzień. W trasie jeszcze to nie jest kolejny tydzień, bo ruszałem we wtorek, z wtorku na środę. Jakoś tak, więc jeszcze 2 dni. No ale fizycznie kolejny tydzień. Szybko poszło w tej Anglii. Od ręki.
Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you.
Ho, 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 co my tu mamy? Ale fajna dupa, a? I takie dupy to ja lubię. Dojeżdżałbym. No więc tak, ja już się załadowałem. Dwie palety mam. Do Francji jadę. Do Francji. Pierwsza zrzutka pod Paryżem. Pod Paryżem, czyli dzisiaj Paryż będziemy robić. Chciałem wam pokazać tylko jedną rzecz. Sobie kupiłem coś takiego. No tak, będzie lepiej widać. Blueberry muffin. Blueberry to była jagoda, o ile się nie mylę. Także to taki muffinek jagodowy. Już jeden wszamałem. Mega pyszny. Z takim aż jakby sosem w środku z tych jagód. Co jak co, ale te angielskie słodycze mi odpowiadają. Są strasznie słodkie i strasznie tuczące. Niestety. No ale nic, ja zbieram dupsko. Nie wiem nawet ile kilometrów. Zaraz zobaczę. Liczy, liczy.
Trasa obliczona.
No oczywiście coś... Nie wiem, co też żeś wymyśliło. 758 kilometrów. Jest co jechać. Nie wiem, czy wam kiedyś pokazywałem przejazd przez most w Dartford pod Londynem. No musiałeś tu wjechać. Ale patrzcie. Sam most jest na tyle wysoko, że to wszystko z góry wygląda tak. Ja nadal jeszcze wjeżdżam wyżej. Tak jak widać, cały czas pod górę.
Tam na dole, jak się przyjrzycie, jest wjazd do tunelu. Ponieważ cała ta przeprawa przez Dartford tutaj, nad rzeką, odbywa się tak, że w jedną stronę, czyli w górę, na północ, mamy dwa tunele. Jeden nieco wyższy dla wyższych ciężarówek, a z powrotem, jak jedziemy już tutaj na południe orbitalem, to mamy ten most. Tu i tu cztery pasy, tylko że wiadomo, w tunelach rozchodzą się to na dwa pasy. Nie wiem dokładnie od kiedy. Most był zawsze płatny i tunel też, za wyjątkiem godzin nocnych od 22 do 6 rano czasu brytyjskiego. Z tym, że ja pamiętam jeszcze czasy, jak tu były bramki. Trzeba było na bramkach płacić. Teraz sczytują nas z numerów rejestracyjnych i płaci się online. A ludzie z Wielkiej Brytanii mają na to 24 godziny. Ludzie spoza Wielkiej Brytanii, nie pamiętam, miesiąc albo tydzień, ale nie jestem w stanie tego powiedzieć dokładnie. Co ciekawe jeszcze, <clears throat> w Londynie w centrum są tak zwane czerwone strefy, za które też trzeba płacić. One są w weekendy darmowe. Weekendy nie trzeba się tym stresować. Z tym, że z tego co słyszałem, czerwoną strefę trzeba opłacić też online, zanim się w nią wjedzie. Ewentualnie jak się w nią wjedzie, zatrzymać się, opłacić, dopiero jechać dalej. W razie kontroli jest przypał. I to dość spory przypał podobno. Nie wiem, ktoś, kto mieszka w Londynie, może mnie ogląda, to z chęcią wysłucham, jak to wygląda od strony technicznej. Bo to jest tylko to, co ja zasłyszałem, więc mogę nie być pewny do końca tego co wam teraz mówię. Tymczasem 517 mi pokazuje do celu. Minus te 40 na tunel, to jakieś 470. Tutaj mam jeszcze ze stówkę. Z 370 po Francji będzie. Przez Paryż musimy się przeprawić. No. Nie bardzo mam wam to jak pokazać, ale jak się okazuje, na tunelu też jest sporo tych aut. 17:24 najbliższy. Chyba, że ten będzie szybciej jakoś, bo mnie tak wsadził na koniec. Nie wiem, którym ja będę jechał. Zobaczymy. Chyba właśnie spotkałem kolegę, z którym jechałem. <laughs> Siema!
Pierdolę. Siema.
Jak tam?
No dobrze.
Na Europę?
Co?
Na Europę z powrotem?
No.
ATS.
Widziałem się z nim, jak do Anglii jechałem. Na tunelu. Mnie budził, bo jak spałem, że jedziemy już, bo razem pociągiem jechaliśmy. Niestety razem nie wracamy, no ale się przynajmniej spotkaliśmy na tunelu, co pogadałem chwilę. I nie wiem, kurde, kiedy będzie mój pociąg. 5:24 niby jest, 4:50. Może niedługo, ale mnie wstawili tak na końcu, więc nie wiem. O, może wcześniej pojadę. Wow. Jakiś taki zryty dzisiaj jestem, strasznie zmęczony. Jak się okazało, wjeżdżam szybciej. Nie musiałem zbyt długo czekać na pociąg, jest 17:03 brytyjskiego czasu. Więc spoko. Skaczcie do góry! Jak kangury! Ja pierdykam, jak ja nie lubię przez ten pociąg przejeżdżać. Tradycyjnie już słuchawki, jeden telefon, drugi telefon. Idę na autobusik, a my widzimy się po drugiej stronie wody. Witam Was, kochani, serdecznie po przerwie. Już się ciemno zrobiło, może wam pokażę. Nie widać nic. Absolutnie. Stoję na takim fajnym parkingu, trochę z dala od asfaltu we Francji. Zostało mi 238 do celu dokładnie. Już teraz będę jechał, jest 23:30. O czym chciałem wam powiedzieć?
Ci, co jeżdżą, to wiedzą, jak to wygląda. Myślę, że to jest tak ze wszystkim w życiu w sumie, że czasami są takie dni, że no po prostu no aż się nie chce. To nie to, że mi się nie chciało jechać, bo ujechałem tam trochę, tylko u mnie problem polegał na tym, że ja po prostu jakoś tak się, nazywając brzydko, kijowo czułem. Musiałem się przespać. Pomimo, że spałem dość sporo w nocy, weekend miałem i tak dalej, no musiałem się przespać. I jak już się przespałem tam te 2 godziny, półtorej godziny w zasadzie, no to już jest trochę lepiej, mogę jechać. I wiecie, to nie jest zależne od tego, ile się jedzie, bo ja, no mówię, miałem weekend, sobotę trochę przykoksiłem, bo tam sporo kilometrów zrobiłem, ale niedzielę, no na lajcie, tak? Niedziela na lajcie, wyspałem się, dzisiaj też dużo roboty nie było. A kurde, no masakra. I są takie dni, że potrafimy jechać 16 godzin, czy nawet dłużej. No ja na przykład jak jechałem te 3000 km w 48 godzin, ten film, który tak jedni hejcą, drudzy podziwiają. Nieważne, każdy ma prawo do własnego zdania. Ale tam pamiętam, że pierwsze oznaki zmęczenia pojawiły się dopiero po dobie. Jakiekolwiek oznaki zmęczenia. Pierwszą dobę całą jechałem w ogóle nic nie czując, żadnego zmęczenia, nic. I właśnie, ja to się śmieję, że z jazdą już jak z wódką. Że są dni, że można trzasnąć, nie wiem, 2000 km i jest ok, a są dni takie, że zrobimy 400 km i nie jesteśmy w stanie dalej jechać, że po prostu głowa spada, zmęczenie, do dupy się czujemy i nie wiem co jeszcze. I to jest jeden z tych dni. Ewidentnie. A to jest ten widok, który bardzo lubię. O tak. Te lampy uwielbiam. Biorąc pod uwagę, że jak walnę długimi, to robi się prawie widno. Te halogeny są tak ustawione, nie wiem czy widzicie. One świecą tak, tam gdzie te krzaki teraz. O, w centrum obrazu jest w tym momencie. O, trochę może za blisko. Nie wiem. Ale dają radę. Zamontuję GoPro w wasze ulubione miejsce. Jakiegoś timelapsa cykniemy, nie? No. To timelapsik. Pyk!
These days are